Jeśli jesteś testerem, to na pewno znasz to uczucie. Zgłaszasz problem, dobrze opisany, powtarzalny i poparty dowodami. No po prostu sto procent pewności, że to bug. Ale reakcja na zgłoszenie nie jest taka, jak sobie wyobrażasz. Ktoś zamyka ticket i uznaje, że user sobie poradzi. A potem na produkcji błąd wraca, a użytkownik jednak sobie nie poradził. Support już nie wyrabia, klient wydzwania, a w zespole popłoch i szukanie winnych. No i okazuje się, że bug był już znany i nawet był zgłoszony. Niestety rzeczywistość jest brutalna, a testowanie to po prostu proces informacyjny. To znaczy twoim zadaniem jest zgłoszenie błędu, ale oprócz świetnego raportu warto zrobić coś jeszcze. Znalezienie problemu to dopiero początek, bo dobry Q A potrafi zbudować narrację wokół problemu i przekonać zespół, dlaczego naprawa błędu jest istotna. Swoją drogą takiego podejścia uczę w moim e-booku Testowanie to coś więcej niż klikanie, więc jeśli chcesz poznać szczegóły, to napisz w komentarzu e-book.